Piękne, ładne, można na różne sposoby je nosić. Można zakładać również z paseczkiem na, na, na kardigan, można luzem, można jak tylko kto lubi, jak tylko kto woli, bo to po prostu kardigan to jest must have tej, tej, tej wiosny, naszej szafy i, i po prostu jest y,
Nie, żółta. Ale jak wchodzę w internet, to jest połączono internet, zabezpieczone. Masz dostęp do internetu.
Nie słychać, nie musicie mówić.
bazująca. Tak?
Nie słychać nas. Dałam, zapytałam klientek, czy dajcie znać, czy nas słychać. Nie, nie. Dwie klientki już napisały.
Mhm.
A widać, nie?
Ja jestem dopiero na tym, że ty idziesz na uczelnię.
Na uczelnię.
Ty, ty umiesz bigo, mi, migowego.
Migowy.
<laughs>
Trzy klientki napisały, że nie, nie słychać. Nie, cztery.
Co to znaczy?
Dzień dobry.
No.
Poczekajcie, ja na razie...
Ja, pielęgniarka, Uniwersytet Medyczny.
Znaczy internet działa, bo otworzyłam na tym komputerze, no nie wiem, nasz butik, nasz sklep, więc internet jest.
Co ty? A powiedz mi coś, żeby ja też nauczyłam się, jak trzeba będzie. Pomocy, jak będzie?
Natomiast ikonka, yy, poczekaj, bo ja nie umiem
To się y, bardziej
Literkami?
teraz do tego włączyć,
literuje, tak.
Kaka umiem powiedzieć.
wrócić do tego, to jest to czarne kółko.
No na przykład, y, żeby przeliterować, no to
Jest
Trzy.
masz szy to jest
To takie, nie?
żółto-czerwona.
U nas.
tak.
O, teraz jest zielona. To co, to wróciłyśmy?
Ta, a u nas tak, bo u nas tak się rysuje, ale może tak być?
U nas jest tak, bo to jest polski migowy.
A, co ty, może być inny u nas?
Że masz szy, tu masz czy.
Tak, u, może wróciłyście, może
To może to nie tak?
Piszą, że nas nie słychać.
Może to coś innego.
Ale na YouTubie już nie ma, było się, że się skończyło.
Wyłączyło się.
A możemy przejść normalnie na Facebooka, tak jak
Trwało godzinę dziewięć, zobacz.
No właśnie, też bym przeszła po prostu na Facebooka, bo to
było.
Bo tu się zaraz skończy.
jest bez sensu.
Czyli będzie koniec.
Nie, YouTube wyrzucił.
Bo ogólnie z YouTube'a może nas wyrzucić.
YouTube wyrzucił w ogóle, skończyła się.
Możesz to?
No to jest...
Nie słychać nas, zacina.
Bo wiesz, co to znaczy, Daga?
Zaraz się skończy.
Co to znaczy?
Przerywa.
Że wzywasz pomocy.
Dziewczyny teraz piszą, zacina się, przerywa.
Pierwsza osoba, która to
Na
No dobra
wiedziała.
Facebooku jest, ale bardzo tnie.
dziewczyny, bo tam pisze, że przerywa.
Zaraz się wznowi.
Ja na was, dziewczynki, nadal czekamy.
Cały czas zacina.
Ja na was nadal czekamy.
Ja na was nadal czekamy.
<laughs> A my na ciebie nadal czekam.
Tak.
Nie widać was.
Nadal.
Bo ja najbardziej, po, po, po migowemu nie ma czegoś takiego.
Wiecie, jak wygląda migowy, jak nas widać?
<laughs> Tak, tak.
Pięć minut.
One minute, one minute.
Czekaj.
A wiecie jak...
O matko, sprawdzamy, jakie mamy opóźnienie
Zaczekaj,
Jest
czasowe.
tak niby...
Ej, słychać nas.
my i ny, u i ty.
Bo my mamy opóźnienie. My jesteśmy... Nie, słychać ciebie.
Minutę.
No, ale na YouTubie już nie ma.
Przerywa. Wy, wy, wyłączyło się.
Nie, ja nic nie mówiłam.
Słychać, ale obraz nie. Dobra, to możecie mówić.
A,
No mówię,
Dobra dziewczyny, no to my
no to mówimy.
dziewczyny, Dagmara ma na sobie piękną
będziemy tak.
Piękny kardigan.
sukienkę Paris, która jest w różyczki.
To nie wiem, co mam teraz zrobić.
Mamy róże tam różowe, mamy róże śmietankowe, mamy róże fioletowe, które pięknie się łączą z liliowym kardiganem.
Tylko słychać. Minecraft się włączył.
Na dekolcie mamy, dekolt mamy w kształcie literki V, przy dekolcie jest złota nitka, złota nitka, która nam tu służy zamiast biżuterii, nie musimy mieć nic przy szyi. Ogólnie sukienka ma też rogi, ona jest z przodu ciut krótsza, po bokach jest ciut dłuższa, więc modeluje nam pięknie sylwetkę. A Ola ma na sobie śmietankową, gładziutką, piękną um, tuniczkę, tuniczkę z kieszonką.
Dobra, dobra, rozłączamy się.
Kieszonka ma, dziewczyny, piękne kolory. Łączy w sobie wiele pięknych kolorów. <clears throat> Turkusowej, różowej, liliowej, fioletowej, pięknej czarnej. I to...
Wygląda po prostu dziewczyna taka rozlana na wodzie benzyna.
Ej, już was widać.
Tak.
Jeee!
Widać?
Widzicie nas?
Dobra, jest, jest gicio.
Jest! Piona!
Czekajcie.
Tak, bo ty to mówiłaś przed chwilą.
No przed chwilą, piona Jula.
Tak. To już was widać.
Czyli na fejsie jest, nie wiem co na YouTube nie
Jest.
Muszę podskoczyć.
wiem.
Na YouTube też. Dobra dziewczyny, kontynuując.
Nie was widać.
Przepiękna koszulka yy,
Już ok. Róż basic?
Basic.
No
basic.
Pierścionka.
właśnie, już ok podobno.
Basic, do tego nasze dżinsiki, wymiarki wam czytałam jeszcze przed całym zamieszaniem z zacięciem, więc mam nadzieję, że pamiętacie. My z Dagusią uciekamy, żeby pokazać wam jak najwięcej rzeczy,
Tak, no, już jest.
A ja pokazuję wam tak.
a Julcia pokaże kolorki kardiganu. Kardigan.
Tak jest.
Tak jest.
Dziewczyny, zacznę od ślicznego bananu. Mega bananowy kolor. Mega śliczny, mega delikatny, bananowy kolorek, dziewczyny. Po prostu hit i do niego wszystko, ym, każda stylóweczka w ni- z nim będzie ym, mega piękna, mega kobieca, mega ładna. Po prostu kardigan bananowy must have w naszej szafie. Mamy również nie mniej uroczy kolorek, kolor koralowy.
Zuza Natalia pisze, że te kardigany są boskie. Dzisiaj biegałam w fuksjowym długim. Są boskie. A!
A, tak było. <laughs> Więc dziewczyny, my też tak robimy, kardigany są a, takie fajne. Więc dziewczyny, zgarniajcie, one są prześliczne. Kardigany są w jaśniutkich, fajnych kolorkach. Mamy również czerwony, mamy również czerwony, sto czterdzieści mamy biust, sto czterdzieści bioderko. Plus czterdzieści centymetrów się nadaje sama tkanina, tak? Więc w ogóle jest mega ładny.
Julcia w tle będzie Wam pokazywała kolory, a ja już odpowiadam na Wasze komentarze. Widzisz, Reniu, chyba przechwaliłyśmy YouTube'a i nas na chwilę dziewczyny wywaliło, ale już jesteśmy. Będziemy Wam teraz po kolei pokazywać i odpowiadać na komentarze. Paula, Paula, spokojnie, jak nie masz konta na YouTubie, możesz oglądać nas na Facebooku Neon Róż. Dziękujemy, Patka, staramy się, żeby pokazywać właśnie, jak uniwersalne są nasze ubrania. Taki był nasz zamysł.
Piękna fuksja, dziewczyny. Butelkowa zieleń, nasycona, mega przyciągająca dziewczyny wzrok.
O, dobra, na YouTube też.
Śliczna zieleń.
Moniczko Drabik, my Ciebie też bardzo lubimy. Pamiętaj, że dzisiaj mamy pierwszą transmisję łączoną. Idziemy streamingiem z dwóch kont, więc przez chwilę myślałyśmy, że nas nie widać, że wyrzuciło transmisję i fakt faktem zaczęłyśmy wtedy mówić wszystkie naraz. Ale tak, to staramy się, żeby w jednym momencie mówiła tylko jedna osoba. Natomiast jest tutaj na tyle dużo ubranek, na tyle dużo stylówek, że jedna osoba by tego wszystkiego nie ogarnęła. A nawet dwie czy trzy dziewczyny. My się rozwijamy i to robimy dla Was tak naprawdę, jest nas tutaj tak dużo, żeby jak najwięcej i jak najlepiej Wam to pokazać.
Dziewczyny, piękny kolorek lazurowy, kolor lazurowy.
Teraz widać, słychać i czuć.
No. I dziewczyny, zobaczcie, jakie piękno. Piękny kapucinowy kolorek, takie latte. I mamy wersję sól pieprz, sól pieprz, dziewczyny. Połączenie bieli i czerni, śliczne, e, bardzo dziewczyny fajnie e, się komponuje do stylówek takich biznesowych, eleganckich, do, do, do takich bardziej uroczych. Super będzie sól pieprz się sprawdza. Też nasz kardigan trójkąty, kardigan trójkąty. Dla przypomnienia mamy sto czterdzieści biust, sto czterdzieści bioderko. Nadda się materiał jeszcze plus czterdzieści centymetrów. Jest po prostu mega hitowy kardigan. No i oczywiście klasyka czarny, który też będzie super się sprawdzał do różnych stylóweczek. Też u nas jest dostępny, też jest dostępny, dziewczyny. Takie kolorki właśnie mamy. I dziewczyny, kardigan jest super, bo wszędzie można go zabrać ze sobą. On zawsze będzie przydatny, zawsze do każdej stylóweczki się przyda. Czy zrobimy, tak jak widziałyście, stylóweczkę na sportowo, czy bardziej na elegancko, kardigan zawsze będzie tam idealnie pasujący. Więc kochane, kardigany można dobrać do swojej szafy idealnie, nawet nie po jednym kolorze. Już tu z nas prawie każda ma, dziewczyny, swój ulubiony kardigan, który pasuje do wszystkiego. A teraz słoneczko nam się pojawiło, nie wiem jak u Was, u nas to już było e, bardzo wiosennie. E, wiosna już w końcu do nas wróci, znaczy nie wiem, czy wróciła, przyszła, tak? Więc dziewczyny, z kardiganami mm, będziecie mm, miały okazję wszędzie mieć cieplutko, wygodnie, modnie i pięknie. No i pamiętajcie, że do zgarnięcia są jeszcze te paski z nas. E, I ja, i Asia ma piękny paseczek. Jaka piękna dama. E, piękny paseczek pleciony, który... Paseczki, które są śliczne, które są elastyczne, też są do zgarnięcia po czterdzieści dziewięć złotych.
Witamy Małgosiu Szkub, witamy. Zapraszamy nasze piękne modelki. One już do nas lecą.
Ja mogę?
Dokładnie, staramy się dziewczyny naprawdę tutaj zrobić absolutnie wszystko, żeby się dobrze wszystko... O, nie wiem jak on to zrobił z tym lustrzanym. O tak. Żebyście dobrze wszystko widziały, żeby było wszystko w porządku, słuchajcie. Będziemy to cały czas dopieszczać, żeby było lepiej, lepiej i lepiej, dziewczyny. Więc dajcie szansę nowym wyzwaniom, nowym przedsięwzięciom. Jeżeli za jakiś czas wspólnie z Wami zadecydujemy, że jednak wolałyście jak było inaczej, słuchajcie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby do tego wrócić. Natomiast e, dwie modelki koło siebie by tak nie stanęły, a nawet tym bardziej cztery osoby, tak żeby tutaj e, nie stanęły.
Więc w tym momencie, kochane moje, e, no daje nam to zupełnie nowe i zupełnie inne możliwości. Widać po prostu dużo, dużo więcej. A szczególnie, że chciałyśmy Wam dzisiaj pokazywać te nasze dwie piękne modelki, które już tutaj stoją,
Jakie docenione.
z naszą koszulą wiązaną w roli głównej.
Jak zawsze.
I znów nasza piękna Dagmara jest wystrojona na elegancko. Ma założoną koszulę wiązaną, e, panterę z czarną marynarką i kamelowymi, eleganckimi, skórzanymi spodniami. E, do tego buciki na obcasie i piękny, słuchajcie, kapelusz z muchą. Piękny, śliczny kapelusz z muchą.
Jak widzicie, Antek.
E, kapelusze dziewczyny z nowej kolekcji kosztują siedemdziesiąt dziewięć złotych. Marynarka, e, którą Dagmarka ma na sobie, kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, a koszula wiązana panterka kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych.
pięćdziesiąt sześć.
I ona tutaj gra główną rolę. Ta koszula występuje w rozmiarach cztery dwa cztery cztery na sto piętnaście biust, cztery sześć cztery osiem na sto dwadzieścia pięć biust, pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa na sto trzydzieści pięć biust i pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt sześć na sto czterdzieści pięć biust. Dagmara w tej chwili ma na sobie...
Na sobie mam. Oczywiście mam coś na sobie. <laughs> Mam na sobie koszulę w rozmiarze pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa, marynarkę w rozmiarze, żeby wam nie skłamała, chyba pięćdziesiąt sześć. <laughs> Wszystkie, wszystkie mnie zaraz dziewczyny.
Tak, pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć.
Szybki przegląd.
Co?
A y, spodnie, które mam na sobie, to jest pięć, sześć, pięć łamane na sześć, x,
Wszystko w porządku. Można działać.
O!
x, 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 pięć na sześć łamane, o.
Tylko...
Masz bagi czy zwykłe?
Y,
Bagi?
To jest
A nie, zwykłe.
to są zwykłe.
numer S sto dwadzieścia siedem. S sto dwadzieścia siedem.
Y, numer spodni to S sto dwadzieścia siedem.
Zaraz dam ci wymiary.
Y, też mam na sobie kolczyki, które miałam już też wcześniej, zobaczcie. Y, numer...
Zrobiłam coś z obrazem, dziewczyny.
Tak? O, retro! Dziewczyny,
<laughs>
Nie, teraz...
zobaczcie, jaka piękna dama w pięknym filmie, nie?
Ej, wiesz, jak teraz wyglądasz, jakbyś
Idealnie.
Powrót do przeszłości, nie?
Ej, ale my fajnie teraz wyglądamy.
Jak wyglądamy, jak wyglądamy? O, jesteśmy takie odpięknione
Selfie, dziewczyny, selfie!
Tak.
jesteśmy.
Ale niechcący was odpiękniłam.
Chcę taką pozostać! Chcę taką być.
Okej.
Dobrze, ale to...
O, koniec.
Już nie jesteśmy takie piękne.
No i powrót do przyszłości.
Teraz już macie nas en naturel, no.
No, także czy tego chcecie, czy nie, jesteśmy takie.
<laughs> Słuchajcie, naturalny piękno jest najpiękniejsze. A na naszych ciuszkach idealnie je dziewczyny podkreślicie. A nasza Ola e, ma naszą koszulę wiązaną w wersji rockowej.
I ja jeszcze mam
Jest to dziewczyna z pazurem, która będzie jechała na Harley'u w ten weekend.
Yeah!
Na zlot motocyklistów. Brum, brum.
E, dobrała do tego czarną ramoneskę oraz czarne, gładkie spodnie gnieciuszki.
Po weselu.
Nie, to są y, ten?
Plecionka.
Plecionki.
Gnieciuszki, nie, to nie są plecionki, to są gnieciuszki, srebrna nitka. Srebrna nitka, plecionek już nie ma. To są gnieciuszki, srebrna nitka, dziewczyny. Na kieszeni jest lampa ze srebrną nitką.
No, nie ma nic.
Gnieciuszki ze srebrną nitką kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. E, Ramoneska kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, dziewczyny. E, koszula kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. I zobaczcie, możecie wyjść zarówno na eleganckie, biznesowe spotkanie w tej koszuli, jak i e, bez problemu możecie także wyjść i pojeździć motocyklem.
Pojeździć motocyklem.
Albo także na uczelnię też możecie tak pójść.
Po tych wakacjach, po tych imprezach, po weselach, na motocykl.
W tych weselach. Tylko po odpowiednim odczekaniu czasu, prawda, żeby nie było.
Kobiety zawsze są różnostronne, tak? One lubią róż-, mają różne hobby.
Tak jest. Oczywiście. I różne potrzeby.
Więc w naszych stylóweczkach będziecie mogły na każde, na każdą okazję, na każde hobby znaleźć swój wystrój.
Dokładnie tak. Dziękujemy naszym pięknym modelkom.
Już.
I dziewczyny, jeszcze raz, spodnie z Dagmary e, mają wymiar, e, występują w rozmiarach dwa na trzy X L, odmłodziło mnie, dwa na trzy X L, cztery X L i pięć na sześć, czyli trzy rozmiary mamy. dwa na trzy X L ma dziewięćdziesiąt pas do stu dwudziestu, biodra sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt, e, długość sto jeden, cztery X L ma pas dziewięćdziesiąt pięć, biodro sto trzydzieści pięć i też jeszcze się nadda, a pięć na sześć ma sto pas i sto czterdzieści bioderko i też dziewczyny jeszcze się nadda, więc bez problemu każdy dobierze na swoją sylwetkę.
Będzie ci to przeszkadzać? No nie wiem, jak to teraz wyłączyć, ale chcę.
To były wymiarki spodni z Dagmary.
Dobry wieczór, Marzeno, Marzenka. Dobry wieczór. Ty nie uciekaj tam. Jest taki duży obraz, że się obie zmieścimy. <laughs> Dziękujemy, że jesteście z nami i że rozumiecie to, że testujemy nowe. Marzenko, obróć telefon z pionu na poziom.
Nie.
Tak.
Cena kardiganu Olu Szczęsna to sto trzydzieści dziewięć złotych. sto trzydzieści dziewięć złotych, kochana.
Można się napatrzeć. Takie odmłodzo...
Już.
Mm. Już nie jesteśmy odmłodzone. Dziewczyny, kto zgarnia te piękne kardigany? Kardigany z, w mega kolorach, kardigany z super em, kształtem, z super krojem. E, one są tak uniwersalne, tak ładne, tak śliczne, w takich kolorkach, które będą do każdej szafy pasować.